Warszawskie Dzieci to jedna z najstarszych, panie Krzysztofie, chyba piosenek powstańczych, prawda?
Myślę, że jedna też z najbardziej znanych, chociaż tak nie do końca. Myślę, że już osoby potrafiłyby dopasować się też, niektóre przynajmniej, do wydarzenia, któremu ta piosenka towarzyszyła.
Mhm. A my wracamy do audycji i jak zwykle co tydzień przegląd prasy. Przegląd prasy zaczynam od tygodnika Niedziela, w którym bardzo duży i ciekawy artykuł związany z rocznicą Powstania Warszawskiego. Musiał być dostarczony każdy list. Zawiszacy, najmłodsi harcerze Szarych Szeregów, wykonywali w czasie wojny różnorodne prace, jednak najbardziej znani są jako listonosze w czasie Powstania Warszawskiego. Przeniośli w ciągu 63 dni powstania ponad 100 tysięcy listów. Wiele z tych nadzwyczajnych doręczycieli swoją determinację przypłaciło życiem. Zaleceniem władz powstańczych było pisanie listów nie dłuższych niż 25 słów. Jednak nie było one ściśle przestrzegane. Cała natomiast korespondencja była poddawana wojskowej cenzurze. Funkcję cenzorów sprawowali ludzie wyznaczeni przez dowódców Szarych Szeregów. Na ogół były to rodziny listonoszy bądź harcerskich powstańców. Przede wszystkim dbano o to, by nadawcy nie przekazywali miejsc stacjonowania oddziałów, ich uzbrojenia itp. Treść listów zazwyczaj zresztą nie wychodziła poza informacje całkiem zwyczajne o stanie zdrowia, poszukiwaniu rodziny, prośby o zaopiekowanie się chorą matką bądź pozostawionym na chwilę maleńkim dzieckiem. I o tym jest właśnie ten artykuł w tygodniku Niedziela, do przeczytania którego Państwa zachęcam. I również w tygodniku Niedziela w 110. rocznicę urodzin kardynała Stefana Wyszyńskiego, jak w Soplicowskim dworku, w domu Wyszyńskich w Zuzeli wisiały portrety wybitnych Polaków Tadeusza Kościuszki i księcia Józefa Poniatowskiego. Historia była na wyciągnięcie ręki. W takim domu Stefan Wyszyński przyszedł na świat. Urodził się 3 sierpnia 1901 roku. Polska była pod zaborami, Zuzela pod panowaniem cara. Stąd metryka chrztu przyszłego prymasa spisana jest w języku rosyjskim. Panie Krzysztofie, był pan kiedyś w Zuzeli?
Tak, i obok właściwie nie tylko tutaj w związku z Zuzelą, ale co roku regularnie już od paru lat też przewodniczę konkursowi Epoka Prymasa Tysiąclecia organizowanemu w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Czyżewie, który znakomicie przypomina rocznicę śmierci prymasa, ale jednocześnie też całe jego życie i wkład w budowę i właściwie w zachowanie niezależności Kościoła rzymskokatolickiego w Polsce.
Mhm.
Jest to naprawdę godne przypomnienia i zresztą też pozostaje tylko zachęcać wszystkich do odwiedzenia Zuzeli.
Właśnie, proszę Państwa, może właśnie w któryś weekend, jeśli nie w ten, to w przyszły, wybiorą się Państwo do Zuzeli. Zuzela nie leży tak daleko od Łomży, prawda? Można tam dojechać, można tam spędzić mile czas i można zwiedzić przede wszystkim Muzeum Kardynała Wyszyńskiego. Zachęcamy Państwa do tych spacerów. I kolejna gazeta to jest Gość Niedzielny. Gość Niedzielny i duży artykuł Kościół na Euro 2012. Boży doping. Kibic cieszy się z wygranej swojej drużyny, ale nigdy nie szydzi z pokonanych. To jedna z zasad kodeksu dobrego kibica, który pozna młodzież w całej Polsce na lekcjach religii. Kościół katolicki aktywnie włączył się w przygotowania do Mistrzostw Europy w piłce nożnej, które rozpoczną się w Polsce i na Ukrainie za 10 miesięcy. I między innymi w artykule Modlitwa kibica. Panie Boże, chcę prosić za zawodników mojej ulubionej drużyny, chcę ich wesprzeć moją modlitwą. Pomagaj im w osiągnięciu najwyższych laurów sportowych i strzeż od kontuzji. Spraw, by przez swoją postawę przynieśli chlubę naszej ojczyźnie czy miejscowości, którą reprezentują. I oprócz tego w Gościu Niedzielnym bezpieczne wakacje, jaka jest kondycja polskich biur podróży w połowie sezonu wakacyjnego, oczywiście o tragedii w Norwegii i bliskie kresy, a także wiele, wiele innych ciekawych artykułów. Gość Niedzielny to był. I teraz tygodnik Uważam, że. A w tygodniku Uważam, że bardzo duży artykuł Syzyfowe prace trzeciej RP. Wpływowe środowiska postawiły sobie za cel dogłębne przekształcenie polskiej świadomości. Chcą wykorzenić z naszej mentalności kultywowane przez wiele dawnych pokoleń przekonanie, że jesteśmy narodem bohaterów i zastąpić je poczuciem winy narodu sprawców. I bardzo dużo właśnie na temat manipulowania historią, wybiórcze ekspozycje polskich win, gaszenie ducha. I panie Krzysztofie, pan jako historyk uważa, że jesteśmy narodem bohaterów, czy właśnie powinniśmy też myśleć o sobie jako o narodzie sprawców?
Na pewno nie jesteśmy narodem sprawców. Pamiętajmy, że indywidualne, negatywne postawy miały miejsce wszędzie. Dzisiaj jakoś zapomina się o olbrzymiej kolaboracji, która miała miejsce w czasie II wojny we Francji.
Mhm.
Jakoś nikt tego za bardzo nie przypomina, gdzie przecież można powiedzieć, że tam faktycznie połowa społeczeństwa była uwikłana we współpracę z Niemcami i co zresztą pociągnęło za sobą szereg też innych negatywnych zachowań. U nas coś takiego nie miało miejsca, nie na taką skalę, natomiast pojedyncze przypadki tych może tragicznych też zachowań, pamiętajmy, że miały miejsce praktycznie w każdym społeczeństwie. Natomiast nie mogą one kłaść się cieniem na postawie i czy też działalności całego narodu. Tutaj też w tej chwili nasuwa się jedno, jak gdyby takie też porównanie. Pamiętajmy, że w dzisiejszych czasach też istnieje przestępczość,
Właśnie.
ale nie mówi się o tym, że cały polski naród to naród czy złodziei, czy morderców.
Mhm.
Dlatego też takie uogólnianie z pewnością jest zbyt daleko posuniętą oceną.
Ja też uważam, proszę Państwa, że jednak przede wszystkim jesteśmy narodem bohaterów. Polska historia o tym mówi i właśnie jakoś publikowanie i uzewnętrznianie takich złych zachowań, bo nie oszukujmy się, byli i tacy Polacy, którzy robili coś tam złego. Tak jak pan powiedział przed chwilą, tak jak teraz jest przestępczość, tak była. Także myślę, że jednak większość społeczeństwa to są bohaterzy, różni bohaterzy. Kolejna gazeta to Przekrój, a w Przekroju Chopin z blokowiska. Ja wybrałam dla Państwa taki artykuł. Nie ma jeszcze 20 lat, a dał już dziesiątki koncertów fortepianowych. Występował nawet w nowojorskiej Carnegie Hall. To wielkie osiągnięcie, ponieważ Max jest nie tylko genialny, ale także autystyczny i niewidomy, a ponieważ urodził się w Polsce, jest również niewidzialny dla urzędników, instytucji i programów. Mama Maxa, Stanisława Chlewińska, jest zmęczona i każdego dnia coraz bardziej sfrustrowana, bo Max nie pasuje, bo z Maxem się nie da. Wszędzie zatrzymują ją urzędnicze mury. Jej syn nie może skorzystać z kursów dofinansowywanych zajęć. Problemy pojawiają się nawet, gdy chce wysłać go na wakacje. Artysta? Autysta? Do tego niewidomy? Tu potrzeba opiekuna ze specjalnymi uprawnieniami. I o tym jest bardzo ciekawy artykuł Chopin z blokowiska w tygodniku Przekrój. W tygodniku Przekrój również temat, który powraca co roku w mediach: kobiety na sprzedaż. 15 milionów niewolnic. Częstochowa o pielgrzymach, Raczkowski obraża w muzeum i katastrofa, która ocaliła ludzkość. To wszystko mogą Państwo przeczytać w tygodniku Przekrój. I mam jeszcze dwutygodnik Party. W dwutygodniku Party Talent do ludzi, pracoholik, despota, potwór. To obraz Roberta Kozyry, od lat lansowany w mediach. Ale nowy juror Mam Talent ma też inną, łagodniejszą twarz. Jaki jest naprawdę były szef Radia Z? O tym mogą Państwo przeczytać w dwutygodniku Party.
I Gala. Gala, 10. urodziny Gali i ten numer Gali jest z 10 okładkami. Są bardzo ciekawe wywiady. Magda Gessler rozmawia na przykład z Piotrem Najsztubem, Maryla Rodowicz z Ryszardem Kaliszem, Beata Tyszkiewicz z Kają, Nina Terentiew z Anną Muchą i wiele, wiele jeszcze innych. Ja tylko pozwoliłam sobie tutaj przygotować dla Państwa mały fragment rozmowy Maryli Rodowicz z Ryszardem Kaliszem. Kobiecość wynika z każdego przejawu mądrości, osobowości i zachowania bycia. To powiedział pan Ryszard Kalisz. A Maryla Rodowicz zapytała między innymi, dałeś kiedyś komuś w twarz, stając w obronie kobiety? W obronie kobiet występowałem. W dzieciństwie stawałem w obronie mojej starszej o 2 lata siostry, z którą wychowywaliśmy się na warszawskich Bielanach. Zdarzało mi się parę razy poskromnić tych, którzy niekulturalnie wobec niej się zachowali. Każdy facet chce mieć władzę, mówi Maryla Rodowicz. Często spotykam się z teoriami, że kobiety potrzebują mężczyzn, którzy mają władzę. Natomiast w moim przypadku nigdy to się nie sprawdzało, bo ja nie czuję, że mam jakąkolwiek władzę. Bardzo ciekawy wywiad, do którego serdecznie Państwa zachęcam. Zachęcam również do przeczytania całego dwutygodnika Gala. I na koniec zostawiłam tygodnik Wprost, który w tym tygodniu ma bardzo dużo ciekawych wywiadów. I mnie na przykład zainteresował bardzo wywiad, który przeczytałam od deski do deski, jak się to mówi. Wywiad Zbigniewa Hołdysa z generałem Wojciechem Jaruzelskim, autobiografia. Pytania, których nikt dotąd nie zadał generałowi Jaruzelskiemu, ale ośmielił się zadać właśnie Zbigniew Hołdys. Generał Jaruzelski odpowiada mu o strachu, genach przefiltrowanych przez głowę, byciu czarnym charakterem i wierze w Boga. Pan Krzysztof przejrzał tak ten wywiad. Co pan na to, panie Krzysztofie? Rokowiec i ktoś taki jak generał Jaruzelski.
Bardzo ciekawe zestawienie. Pamiętajmy, że szereg wypowiedzi generała Jaruzelskiego jest już znanych, jego biografia również.
Mhm.
Natomiast ten wywiad, co było bez wątpienia trudne, wnosi też troszeczkę nowe spojrzenie na życie i działalność generała, ale pamiętajmy, takie spojrzenie, jakie przedstawia sam generał. Więc jest to jego stanowisko, jest to jego opinia na temat działań i decyzji, które podejmował w okresie swojego życia. Ale bez wątpienia bardzo interesująca rozmowa.
Dobrze się z nią zapoznać, a dodatkowo uzupełnić lekturę o biografii generała.
Tak. O biografii właśnie. Polecamy tygodnik Wprost i w tygodniku Wprost jest jeszcze rozmowa Lew Rywin, Życie po życiu. Dlaczego Polacy nadal kochają Gierka? Murdoch upokarzony, kto następny i Szymon Majewski traci show, a także autobiografia Jaruzelskiej Hołdysowi. Pytania, których nikt dotąd mu nie zadał.